Trening ze skakanki jak skaka, kreska eby schudn? Trening ze skakanki jak skaka, kreska eby schudn? Mylisz, kreska e trening ze skakank to zabawa tylko dla dzieci? Nic bardziej mylnego. Sprawdź, jakich cudów mo kreska e dokona regularne skakanie na skakance. Systematyczne ćwiczenia pomog ci schudn i sprawi, kreska e na nowo polubisz skakanie. Skakanie na skakance nie tylko pozwala schudn, ale tak kreska e poprawia kondycję i modeluje mi, nie nóg. Jak schudn, skaczce na skakance. Jeśli dziś znów zjadł badu kreska e ciastko z kremem i pomylaba, kreska e na diet przechodzisz od jutra, chwy skakank. Tylko pół godziny intensywnego skakania pozwoli ci spali około 3,004 kilokalorii. Ponadto regularne treningi poprawi wygląd twoich bydek, ud, poladków, a tak kreska e co ciekawe ramion. Wprawiajce skakank w ruch, wzmacniasz górne partie ciała, skóra ramion staje się odrniejsza i wygląda zdrowiej. Kreska po kilku intensywnych treningach zaczniesz wygląda smuklej, a twoje nogi będą zachwyca wymodelowanym kształtem. Ćwiczenia na skakance wpływaj na wzrost tętna, popraw pracy serca i układu kr-enia. Dzięki regularnym treningom nie tylko poprawisz swój kondycji, równowag i koordynację, lecz tak kreska e zauwa kreska alnie wzmocnisz ciało i wpłyniesz na zwiększenie elastyczności stawów. Przyspieszysz tak kreska e przemian materii, co pozwoli ci zauwa kreska y efekty na wadze. Dodatkowe zalety skakania na skakance to tak kreska e niski koszt SPRZ-u, szybkie efekty treningu i mokreska liwo gimnastyki zarówno w domu, jak i na wie kreska ym powietrzu. Jak CZ to skaka na skakance. Powszechnie wiadomo, kreska e najważniejsze w treningu jest odpowiednie przygotowanie i regularno. Najlepiej skaka codziennie po pół godziny.
Oczywiście, jeśli wcześniej nie uprawia adnego sportu, zacznij od krótszych treningów, na przykład 30 sekund skakania, 10 sekund przerwy, potem znowu 30 sekund skakania i tak dalej, a kreska do 10 minut? Z czasem stopniowo wydbu kreska i treningi. Na początek mo kreska esz zacz wiczy 3-4 razy w tygodniu. Dobre efekty osiągniesz, jeśli wiczenia ze skakank popczysz z treningami siłowymi. Wypróbuj na przykład plan treningowy na redukcji tkanki tłuszczowej, który składa się i z wiczet cardio i siłowych. Codzienne powtarzanie wiczet przyniesie organizmowi wiele korzyści. Poprawia się nie tylko samopoczucie i kondycja psychiczna, lecz tak kreska e wydolno oddechowa CZ człowieka. Wzrasta masa mięśniowa, co korzystnie modeluje sylwetkę. Dodatkowo trening pomaga utrzymać smug sylwetki i przyspiesza przemian materii. Co jednak zrobi, by trening stał się naszym nawykiem i sprawia przyjemno, a nie kojarzy psi z siódmymi potami wyciskanymi w dusznej siłowni? Zastosuj kilka naszych rad, a już kreska po kilku dniach codzienne wiczenia ze skakank stan się twoim nowym zwyczajem i korzystnie wpłynie na twój sylwetk. To ci się przyda 5 zasad skutecznego treningu na skakance. 1. Wbaci wystrój. Komfort zapewni ci wygodne, dobrze dopasowane do ciała ubranie. Najlepiej jeśli będzie wykonane z materiału usuwającego nadmiar potu, wydzielanego podczas wiczet. Jeśli planujesz skakan na powietrzu, pamiętaj o amortyzującym obuwiu. 2. Miejsce treningu. Mo kreska esz trenowa zarówno w domu, jak i na dworze. Najwa kreska niejsze, kreska eby skakanie odbywa się na podbokreska stabilnym, pebaskim i względnie miękkim. Techniki skakania. Zachowuj prost sylwetk, patrz przed siebie, trzymaj nisko bokcie i nie usztywniaj kolan podczas skoków. 4. Regularno. Pamiętaj, kreska e lepiej wiczy krótko i systematycznie ni kreska raz w tygodniu do utraty tchu. 5.
Zmiana stylu sposobem na nud. Jeśli poczujesz się znudzona, możesz zacząć eksperymentować. Spróbuj wykona kilka tak zwanych ósemek, skacz do tyłu, lub na jednej nodze. Propozycje wiczet, zale kreska tylko od ciebie. Jak skakank kupi? Skakanki jest dostateczny pne w każdym sklepie sportowym, jeśli jednak planujesz systematyczne wiczenia, musisz zwrócić uwagę na to, by SPRZT, na którym będziesz je wykonywał, był dobrze dopasowany. Jedynym kryterium dobrania skakanki jest zwrócenie uwagi na jej długo. Kiedy staniesz na jej rodku, długo uchwytów powinna siga niewiele ponad wysoko twoich pach. Za debug skakank mokreska na skróci, wice supepki na jej kotcach, za krótk powinno się wymieni. Dodatkowo warto dobra odpowiedni wag skakanki, najlepsze SSPRZ lekkie, wykonane ze sztucznego tworzywa. Jeśli pilnie śledzisz nowe trendy, z pewnością zainteresuje ci tak kreska skakanki z licznikami, pozwalaj sprawdzi czas skakania i liczb spalonych kalorii. Dodatkowe mokreska liwo ci na pewno korzystnie wpłynie na zwiększenie motywacji do treningu. Kto nie powinien trenować ze skakank? Wydawa boby si, kreska e skakanie na skakance tak popularne wśród dzieci nie powinno mieć przeciwwskazań. Ten rodzaj aktywności nie jest jednak polecany osobom z kreska nadwag i otyłości. Mokreska e tak kreska e pogbi problemy ze stawami. Specjaliści odradzaj go tak kreska e cierpi cym na niewydolność sercow i kabo potyska r kreska e niem. Jeśli jednak do nich nie nale kreska iż, ju kreska dzi rozpocznij przygód ze skakanki wymodeluj swoje ciało. A mokreska e po regularnym treningu będziesz w stanie pobić światowy rekord skoków na skakance, który wynosi 136 powtórzeń w ciągu 15 sekund.